Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel. Jak widzicie, kolejna nasza tegoroczna wyprawa z wędką, oczywiście w ręku, oczywiście spinning. Jesteśmy nad Odrą. Niestety zima w tym roku nadal, oblicze łagodnej zimy. Tak jak widzicie, słoneczko świeci jak na razie na tą porę. No i chyba na lód w tym roku się nie dostanę, chociaż bardzo bym chciał. Jesteśmy na razie we dwójkę, z tym, że Andrzej powiedział, że dojedzie. Jak myślisz dzisiaj, Jurek, jak będzie?
No, tradycyjnie, jak nie nam, to komu? Ale wiecie, Jacek tu bardzo żałuje, bo zrobił dwie wędki, które widzieliście, pokazał wam, jak się robi.
Tak.
No i nie ma jak tych wędek przetestować. I tak mu podpowiadał, żeby wiaderko wody zamroził, zrobił dziurkę i coś tam popróbował.
No innego chyba wyjścia w tym roku nie będzie, wam powiem, bo po prostu no nie ma szans jak na razie. Prognozy długoterminowe, jak patrzyłem u nas na Racibórz, pokazują w dzień 6, 7 do 10 stopni, w nocy tam lekki przymrozek, może który dzień -1, -2. To co to za lód będzie? Jest tam warstwa lodu, bo byłem na żwirowni patrzeć się, ale to jest dosłownie 6 mm lodu, tylko jest skute i nic więcej. Nie da się łowić na spokojnej wody, dlatego jesteśmy na rzece. Więc bierzemy się do roboty. Myślę, że Andrzej do nas dołączy, tak jak powiedział, na chwilę mówi, że wyskoczy, bo pogoda dzwoni już do nas, czy jesteśmy, mówię, jesteśmy. Tyle wstępu z naszej strony, a my jak zwykle, Jurek, do pracy, bo
Bo bez pracy nie ma kołaczy.
Dokładnie, bez pracy nie ma kołaczy, a my chcemy ryby i myślę, że może dzisiaj przy tej pogodzie może coś zagryzie. Na razie, trzymajcie się, cześć wam.
Trzymajcie się. No i jako kolego?
Średnio.
Średnio. Jak na pierwszy raz.
No.
Rewelki nie ma, nie?
No nie ma, no ale...
Trochę się nachodzić musimy, żeby cokolwiek wypracować.
No dokładnie, no ale to wiesz, no to jest styczeń, Jurek, to jest zima, to nie jest tak, że ktoś sobie myśli, że przyjdzie na ryby i zaraz będzie łowił ryby, nie? Fakt, że mamy pogodę jaką mamy, widzicie, rano było zachmurzone, teraz słoneczko wyszło, jest pięknie, no ale to nie, to tą rybę trzeba wypracować, to nie jest tak prosto. No, jak się komuś wydaje, to jest styczeń. Ryba ile tego pokarmu potrzebuje w zimie? Mało co, bo ryba jest zmiennocieplna, wiadomo, czym większa temperatura, tym potrzebuje więcej pokarmu. Czym zimniejsza woda, tym mniej potrzebuje pokarmu. No ale że zima jest łagodna, no to też musi pobierać pokarm. No to od czasu do czasu jakieś tam przytrzymanie jest, ale brania są bardzo delikatne i ciężko jest cokolwiek zaciąć. No zobaczymy.
Ale wiesz, mimo wszystko jak na razie
Już
coś nam bierze, pogadaliśmy, Trochę inne prowadzenie i
tak. No. Już tam jakiś zaczep złapałem w tej chwili, no i
no to weź go odplącz się, będziemy ci przeszkadzać. Zobaczcie, jakie piękne dzieło bobrów i walczą.
jest ryba. Mam rybę. I spięła się. Kurczę, pecha mam dzisiaj. Drugi mi się spiął już fajny. Panie, łowisz pan coś? Andrzej się tu przyczaił. I zobaczcie, tam rzuca pod ten przeciwległy brzeg. Fajna taka ostroga, nieduża. Spowolnienie nurtu. I próbujemy. Pochwal się, coś tam założył na koniec tego zestawu, nie? <laughs> Nie chcę się pochwalić, o. Zobaczcie. Gumkę se tu widzę powiesił. Twisterka.
Hitman.
Hitmana, Dragona. I próbuję. Jest rybka. Kleniuszek.
Spróbuję go tu wyciągnąć rękoma. Zaraz mi spadnie. Nie, nie spadnie. O, taki sobie. Około 30 centymetrów. Zobaczcie, taki fajny. Wypuszczam do wody.
Panie Jacku, ten klenik, co przed chwilką pan złapał i wypuścił, to jaki był?
Już taki przyzwoity, kolego.
Tak?
Jak na zimowe warunki to bym powiedział, że hu, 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 jeszcze lepiej.
A może i więcej, tak?
No, bo to wiesz, w zimie się taki klocki to ten już taki grubasek ładny, nie? No także fajnie, fajnie.
No to walcz, bo to nie mogłem dolecieć, trochę za daleko poszedłem.
No mówię, ja też nie zawsze, słuchajcie, w tym ferworze walki, jak się to mówi, to człowiek czasami, ja zapomnę włączyć kamerę, później się patrzy, kurczę, kontrolka <laughs> nie świeci się, już z przyzwyczajenia włączam, ale nie zawsze, czasami coś kamera zaszwankuje, to tak nie zawsze się uda, ale tym razem się udało, bo patrzę.
Powiem wam taką anegdotkę. Kiedyś z Jackiem byliśmy na szczupakach i Jacek ciągnął takiego 65 cm szczupaka, nie?
No.
Ja zaglądałem, wiecie jak to ekranik, wszystko przechodzi, nie? I zamiast włączyć, to go wyłączyłem. I później w domu nie było szczupaka. I do dzisiaj żałujemy.
Tak. Ja mówię, przychodzi do domu, wrzuca to na komputer, bo słuchajcie, na tym małym ekranie, przerzuca to na komputer, mówi, dzwoni do mnie, słuchaj, ja nie mam tego szczupaka. Mówię, jak nie masz, żeś nagrywał? Tak, widziałem cię, bo to widać.
Tak.
Ale jeszcze musi kontrolka chodzić, <laughs> musi się świecić.
Nieraz tak bywa.
No.
Dobra, wędkujemy. Jakie piękne patyczki. A gdzie patyczki, tam są wyniczki.
Jest, kleniu. Nieduży, taki podobny. A tego wezmę bez podbieraka chyba, żeby mi tylko nie spadł tu gdzieś. No zobaczcie.
Podobny jak tamten, który mi wziął jakieś 10 minut temu. Następny na takiego woblerka. Zaraz go wypuścimy. A, podobny. No, hopa. Odpływaj sobie, proszę. Jak poszedł. No powiem wam, sezon rozpoczęty 2020 całkiem, całkiem. Zimy nie ma, dlatego jesteśmy nad Odrą i łowimy. Oby jeszcze jakiś jazik się wbił. To by było całkiem, całkiem przyjemnie. O, i pływają sobie kaczuszki. Podpłynęły sobie pod brzeg i siedzą. <laughs> Słuchajcie, przed chwilą Jurek miał rybę na kiju, niż dobiegłem już po rybie. Gdzie masz tą rybę, kumpel?
W wodzie została. Wiecie, to jest tak zawsze najczęściej. Jacek jest... Poczekajcie, tylko wybiorę i... Jacek jest w takiej komfortowej sytuacji, że on ma swoją kamerkę, ja włączę i on to bierze, nie?
Tak.
Natomiast ja, chociaż nie jestem daleko od niego, muszę czekać. A wiecie, jak to jest, jak człowiek czeka, ma rybkę na kiju i myśli tylko, żeby nie spadła. To ona spadnie, to normalnie, bo tam zawsze w którymś momencie ją popuścicie. I tak jest zawsze.
No ale akurat...
Coś masz i naraz pyk i nie ma.
Ale też delikatne brania, bo to słuchajcie, to tak, no wiosna to jest...
Bardzo delikatne, bo to wiadomo, jest wiosna, jest to wszystko takie...
Wiosny nie ma, bo mamy okres zimy, ale to <laughs> pogoda wiosenna, można powiedzieć, nie?
No ja dlatego tak myślę, mówię, że to idzie w takim kierunku, że będzie bliżej wiosny chyba jak już tej zimy w tym roku.
<laughs> No to niech już tak zostanie, powiem, bo już chociaż ciągle mnie ciągnie na ten lód, ciągnie mnie na ten lód, nie powiem, bo...
Ale myślę, że Jacek się doczeka. No, 2 lata temu czy 3, w marcu był dopiero na rybach.
Tak, słuchajcie, 2 lata temu, ja już to chyba mówiłem na którymś z filmów, chociaż nie pamiętam, było tak samo. W lutym, po 20 lutego, tego nie zapomnę, zresztą to jest do sprawdzenia, możecie wejść na nasz kanał i zobaczyć. I ja mówię, że chyba to był 3 marzec, tego nie zapomnę, to myśmy z Andrzejem poszli na lód wtedy i lód miał 15 centymetrów, ale też było krótko, ale przynajmniej żeśmy byli parę razy, a w tym roku jest sezon 2020, ani razu jeszcze, tylko
Ale myślę, że zima przyjdzie. Prędzej czy później ten śnieg i ten przymrozek przynajmniej na tydzień, dwa przyjdą.
no zobaczymy, jeszcze jest czas, do marca sporo czasu, także może jeszcze coś będzie. Dobra kolego, dość gadania, bierzemy się za...
Walczymy dalej.
Bo musisz mieć ryby, bo żeś już jedną spierdasił, no.
No niestety tak to nieraz bywa.
Ale nie zawsze się da wszystkich sam. Sami dobrze wiecie, że nie zawsze się da wyciągnąć wszystkie rybki. Też ryba ma szansę, żeby uciekać.
Ona zawsze bierze wtedy, kiedy nie ma kamery. Jak jest kamera, zanim się doleci, włączy, ustawi, bo słońce, Żeby nie pod słońce, ty się ustawiasz, żeby ładnie wyglądać.
Tak, tak.
I kicha.
I to jest...
Ona spada wtedy.
To i chwila, moment. Dobra, łowimy. To będzie może jakiś kleń nieduży albo co. Nie wiem, co to będzie. Podbier mi tą rybę. Zobaczymy, co to kurna tam może być. Kleń to jest? A jest ładny kleniu. O, fajny klocek nawet jest. O, dzięki, fajnie, żeś go podebrał.
To on nie zmęczony nie goni to towarzystwo, wiesz?
Weź go, wychacz go już, jak go masz w tym podbieraku i wypuść go. <laughs> Co się śmiejesz? Weź gościa, odchacz i wypuścimy, nie? Jak już go żeś podebrał mi, to go możesz... A na podbieraku byś go wypuścił, tylko że...
No, tylko że trzeba to wyczepić.
Wyczepić to trzeba. Ale zaprezentuj się jeszcze z nim, przeze mnie wyciągnięty. Andrzej mi pomógł, jak widzicie, słoneczko wyszło. Rano było zachmurzone, teraz fajnie. No to taka 35. Mamy tam jara tu. Dobra. Nie być. Czekaj, bo widzę, że się to tak pomatało. Nie, trzeba, bo mam tak wobler zamotany, że nie da rady. Weź go, wypuść go. Mhm. Weź go tutaj. No, z 35 co najmniej, nie? Pokaż go jeszcze tak do tego. No, ładny jest. Nie powiem. Dobra, niech se idzie. Dzięki ci, kolego, ja nie musiałem sobie brudzić rąk.
Wiedziałem, że na tym ci zależy najbardziej.
Kaczuszki sobie pływają. One nam zawsze towarzyszą w czasie naszych wędkarskich wypraw. Zawsze je gdzieś tam spotykamy na naszej, jak to mówimy, spinningowej ścieżce. Jacek wędkuje. Próbuje coś złapać. Jak zawsze. Zmienia tam różne przynęty, ale myślę, że przyniesie to spodziewany skutek.
Znowu ryba.
Ten nie jest duży. Chyba go na klatę... A, spiął mi się. No, spiął mi się, no. Tak, widzę właśnie. Mhm. I co, Jurek, ładna pogoda, nie?
Pogoda jest nie do wierzenia, wiecie, jak na styczeń. Początek praktycznie.
No, zaczęliśmy ten sezon w tym roku bardzo szybko spinningowy ze względu na pogodę. No, myśleliśmy, że będzie jakiś lód, że ja pojadę na lód z Andrzejem spod lodu coś połowić, a tu na razie i zapowiadają do końca stycznia taka pogoda ma być. No i co? I trzeba próbować na rzece, spróbować coś wyjąć z wody.
No nie jest tak prosto to wyjąć. Ta ryba tak delikatnie żeruje.
No właśnie.
Są brania. Holujemy tą rybkę. Podpływa prawie pod nogi i spina się.
No kilka spadów żeśmy mieli, także no, <laughs> wszystko się nie da wyjąć z wody, niestety.
Nie jest to takie proste, jak się wszystkim wydaje.
Tak.
Jak nie założymy stalówki, to szczupaczek obcina. Jak założymy, to znowu gorzej jest z braniami, nie?
Mhm.
I to się tak ciągnie cały czas.
Dokładnie, tak to jest. Tak jak Jurek mówi, widzicie, styczeń. Rano żeśmy przyjechali, mówiłem, zachmurzone było, teraz słoneczko wyszło, tak jak mówili. Ładna pogoda. No styczeń, zobaczymy, rozpoczęcie sezonu nastąpiło u nas.
No rybki biorą, no nie możemy powiedzieć, że nic nie bierze, nie?
Ta.
Ale nie jest to to, co byśmy się spodziewali, że jednak przy tej temperaturze powinno być coś bardziej do wzięcia. A nie jest niestety. Chyba mam zaczepiki, będę musiał zająć się tym, no.
Ta.
Tam się puściło.
Co wyszło, Jurek?
Wyszło.
No to dobrze.
Udało się. Tu no jest niski stan Odry, tak jak wam relacjonujemy co jakiś czas. Czy to na naszym Facebooku, czy... No i widzicie, to cały czas gdzieś jakaś gałązka, coś i niestety zaczepia się.
Tak to jest na rzece. No nie brakuje zaczepów, jak i w innych wodach to samo, no ale na rzece wiadomo, tu coś płynie, tu coś przyniesie prąd, tam coś, jakieś bobry powycinają, <laughs> gałęzie zostaną, <laughs> bo u nas ich nie brakuje, jak na innych rzekach. Wszędzie tych bobrów jest naprawdę dużo.
No ale też są potrzebne. Nie?
No tak, ale
Każdy mówi, że no po coś te stworzenia zostały stworzone, jak to się popularnie mówi, żeby ta równowaga była w przyrodzie, nie?
No. Dobra, jeszcze niecałą godzinę mamy, także może jeszcze coś jeszcze wyciągnąć.
Próbowali coś więcej.
Jest ryba. Ach, kurczę, jakiś mały szczupaczek mi tu uderzył. Szlag by go wziął. A tego jeszcze taki mały. Zaraz ci odczepię. Chyba jakoś się niefortunnie zapiął. No, już się sam uwolnił.
Patrzcie, jak pięknie stadko się przemieszcza. I nie za bardzo się nas bały nawet.
Słuchajcie, kończymy dzisiejszą wspólną wyprawę. Tak jak mówiłem, niestety Andrzej już musiał trochę wcześniej znowu pojechać był. Przyjechał w sumie 2 godziny z nami, powędkował. Także nie było źle, powiem. Ryba się zameldowała, ale
Może nie taka, jaką byśmy chcieli i nie w takiej ilości, nie?
no dokładnie.
Ale Odra jest taka, jaka jest u nas. No. Jest ten kleń w takiej postaci, w jakiej jest. I nic więcej na to nie jesteśmy w stanie poradzić.
No jest tego jazia też tu, ale jest go zdecydowanie w mniejszej ilości niż tego klenia, dlatego w większości te klenie się u nas zbijają. Ale co cieszy? Cieszy to, że jest ta ryba, że możemy połowić, no bo w sumie jest to okres zimy, to nie jest tak prosto rybę złowić, już to przecież nie raz to, nie ja tylko to mówię, ale inni to samo wiecie, że w zimie ryba nie potrzebuje dużo pokarmu, bo to jest organizm jednociepny, także nie potrzebuje za dużo, no ale coś tam się zadziało, także my jesteśmy szczęśliwi. Jeżeli wam się film spodobał, to proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, no i oczywiście jak zwykle Jurek zapraszamy.
Do zobaczenia nad wodą, tak jak mówimy.
No i miejcie się, trzymajcie się, na razie, wszystko. Hej wam, cześć.
Cześć. No i pójdę sobie stary kanał Ulgi. Zobaczcie, przeciwległy brzeg. I tu jest takie zrobienie, nowe rozwidlenie. Trochę je przybliżę.
I tam już płynie nowy kanał.